Cześć, witajcie, Idasz Bur. Wiele razy dostaliśmy zapytania od Was odnośnie wyboru chwytu broni. Przede mną sztucer Mauser M25 i to na bazie tego pięknego sztucerka w kalibrze 30-06. Pokażemy i omówimy różnice w chwytach tutaj pistoletowym oraz standardowej kolbie typu bawarskiego. W chwycie pionowym, pistoletowym tak zwanym, czyli thumbhole, z angielskiego otwór na kciuk, mamy tutaj chwyt, przy którym dłoń w momencie składu jest w bardzo naturalnej pozycji. Nie jest ona przekrzywiona w żadną ze stron i nie nadajemy jej nienaturalnej pozy, przez co ściąganie spustu odbywa się bardzo liniowo oraz jest ta ręka niewysilona, przez co mamy dużo, dużo mniejszy wpływ na to, jak wypada strzał i dajemy broni strzelić tak naprawdę samej. Oczywiście nie mylcie pojęć, nie to, że nie prowadzimy tej broni, natomiast nie wpływamy negatywnie poprzez skręcanie swojej dłoni na strzał. Natomiast dla osób, które, że tak powiem, już przyzwyczaiły się do chwytu w ten sposób, generalnie wjeżdżając w chwyt, delikatnie ta ręka nam się przekręca, więc trzymając łokieć nisko, przekręcamy ją troszkę i palec już nie idzie w tak piękny i liniowy sposób. I to jest główna różnica oraz kolejną różnicą jest to, że bardzo często w chwytach pistoletowych mamy regulowane baki. Tak jak tutaj w Mauserze jest regulowana ona bezstopniowo po odkręceniu tych dwóch śrub, możemy bezstopniowo wyregulować sobie bakę, kiedy dokładamy wtedy policzek do kolby, mamy odpowiednią wysokość i od razu łapiemy tak zwane światło w optyce. Generalnie różnic więcej nie ma między tymi chwytami, natomiast najważniejszym jest różnica Waszych własnych preferencji. Każdy woli coś innego, natomiast żeby przekonać się, jaki chwyt Tobie, użytkowniku, pasuje najbardziej, zapraszam u nas na miejsce. Można wtedy wziąć taką sztukę w rękę, spasować się, zobaczyć, czy nam to leży, czy też nie i zadecydować, który chwyt jest właśnie dla Ciebie. Do zobaczenia. Cześć.